Cześć! W tym odcinku obalę niektóre mity naszych hejterów dotyczące mnie i mojej siostry odnośnie nauki i szkoły.
E tam, one chodzą do takiej małej, prywatnej szkoły, gdzie jest tylko kilka osób. Ja chodzę z nimi do szkoły i one serio się słabo uczą, bo ciągle nagrywają.
Zobaczycie, gdzie spędziłam swoje ostatnie 9 lat życia.
A więc teraz przyszedł czas, żebym pokazała Wam moją szkołę.
Zobaczycie moje świadectwo i czy dostałam czerwony pasek. I dowiecie się, dlaczego to zakończenie roku jest dla mnie wyjątkowo stresujące. Oglądajcie! Do mojej szkoły chodziłam w sumie już teraz mogę powiedzieć, całe 9 lat, bo jeszcze zerówka, co nie? Więc znam moją szkołę na wylot, tak dosłownie wszystko tam wiem, gdzie jest co. I ogólnie, no to jest przykre, bo dosłownie zżyłam się i z tym miejscem, i z nauczycielami, i z ludźmi, i ogólnie tak teraz to zostawić, a 9 lat to jednak ponad połowa mojego życia. Ciągle mam taki odruch, żeby wchodzić na dziennik, wiecie, taki elektroniczny, żeby zobaczyć, nie wiem, czy mam jakieś nowe oceny, czy jakieś, nie wiem, powiadomienia, czy coś. I chyba już nie będę mogła. To konto jest nieaktywne, ponieważ uczeń ma w systemie status absolwenta. No to dobrze, przynajmniej nie będę na to wchodzić. Dobrze, to teraz rzeczy, za którymi tak naprawdę będę tęsknić i będę w sumie dobrze je wspominać ze szkoły podstawowej. No to przede wszystkim to będą pikniki, które były 2 razy w roku, organizowane przez nauczycieli i rodziców i serio było dużo zabawy, były tańce, jedzenie, po prostu wszystko. Przychodzili i uczniowie, i absolwenci i po prostu no każdy w sumie mógł przyjść na ten piknik.
No muszę cię zmartwić, Amelko, pikniki szkolne w liceum są, ale chodzą na nie tylko pierwszaki, bo potem kapują się, że te pikniki są strasznie słabe i już więcej nie przychodzą.
Na pewno dobrze będę wspominać nocowanki szkolne. One były serio super i w każdej klasie były. Pamiętam, że też miałam, no pamiętam, nawet niedawno miałam, bo w tamtym tygodniu miałam nocowanie z kołem debatanckim, też był super. Te zabawy w chowanego po szkole, gry planszowe na tych nocowankach, jedzenie, no pizzy zazwyczaj i w ogóle wszystko było super.
Nie ma żadnych nocowań w liceum, nikt by się na to nie zgodził.
Koło debatanckie, na które chodziłam, też było super, naprawdę było świetne. Uczyłam się na nim układać mowy oksfordzkie, argumenty i też się dobrze wypowiadać. Serio dużo z niego wyniosłam. I no, <laughs> chyba do tego liceum, do którego idę, nim już nie będzie koła debatanckiego, więc...
W mojej szkole było przez pewien czas koło debatanckie, ale nie było na niego czasu, trzeba tylko się uczyć i kuć, kuć, kuć.
Zajęcia z gier planszowych były serio super. Prowadził je pan Tomek, którego serdecznie pozdrawiam, ale w sumie nawet nie wiem, czy zobaczę ten filmik, więc pozdro. W sumie zapoczątkowała je moja mama, która przynosiła bardzo dużo gier do szkoły, aż serio było kilka szaf tych gier i to tak dla różnych osób w różnym wieku. I naprawdę, naprawdę one były Super. Chciałam powiedzieć coś innego, ale chyba nie mogę.
W liceum nie ma zajęć z gier planszowych, są tylko koła naukowe.
Dobra, ale tak na koniec zostawiłam rzecz, za którą najbardziej będę tęskniła, a tak naprawdę za no, koleżankami, które po prostu, z którymi nie mam takiego super kontaktu, bo tak jak mam moje przyjaciółki, to ja wiem, że ten kontakt zostanie jeszcze na dłużej, ale na przykład takie osoby, z którymi mam dobre relacje, ale z którymi tak wiecie, często nie piszę i tak dalej, no to czuję, że mogę tych osób nie zauważyć, albo na przykład ludzi z klasy też już nie zobaczę, tym bardziej, że idę do szkoły, do której nikt z mojej szkoły nie idzie i w sumie nikogo nie spotkam, chyba że na ulicy po prostu powiedzieć cześć, albo też nauczyciele, bo nauczyciele też w mojej szkole są, no zaraz, nie będzie to moja szkoła, no ale still, w mojej szkole są mega wyluzowani i mega spoko, no i po prostu ja czuję, że jak pójdę do tego liceum, to może nie być tak fajnie.
No, nie chcę nikogo straszyć, ale ta tęsknota trwa tylko chwilę, bo potem mamy taki nawał roboty, że nawet się nie zastanawiamy nad tymi znajomymi i nauczycielami z podstawówki. Może czasami sobie potęsknimy, ale z czasem o wszystkim naprawdę zapominamy. Może utrzyma się kontakt z jakąś jedną koleżanką, ale z czasem to i tak mija. A Amelko, zapomniałaś jeszcze, bo sobie zatęsknisz, zatem, że żeby poprawić ocenę w podstawówce, można zrobić na przykład sobie projekt jakiś albo pracę plastyczną w liceum. Zapomnij. Nie ma w ogóle takiej możliwości. Żeby poprawić ocenę, można ewentualnie napisać bardzo długi sprawdzian, który zazwyczaj jest trudniejszy niż ta pierwsza wersja sprawdzianu, albo napisać jeszcze jakieś kartkówki, ale zazwyczaj poprawiamy tylko jedynki, bo innych ocen nam się już po prostu nie chce poprawiać.
Dobra, no to teraz obalanie mitów. Strasznie dużo widziałam komentarzy o to, że były spory w ogóle tam w komentarzach o to, do jakiej szkoły chodzimy i że na pewno do jakiejś prywatnej czy coś.
Tam, one chodzą do takiej małej, prywatnej szkoły, gdzie jest tylko kilka osób. No, one na pewno mają nauczanie domowe, no bo w normalnej szkole by je po prostu zjedli. Ja je znam. One mają nauczanie domowe i uczy je mama, dlatego że jakby chodziły do normalnej szkoły, to by się wszyscy z nich śmiali i one się boją.
Nie wiem, skąd te spekulacje. Serio. Jakby nie wiem, kto to wymyślił, ale <clears throat> no, były po prostu fałszywe.
A więc teraz przyszedł czas, żebym pokazała Wam moją szkołę. Ale może zacznijmy od tego, gdzie parkowałam, a więc dosłownie pod samym wejściem. A teraz chodźcie, to Wam pokażę środek. A więc to jest moja szkoła, do której chodziłam przez 9 lat mojego życia. Chodźcie do środka. Idziemy do mojej klasy wychowawczej. Chodź. O, proszę. To jest taki nietypowy rozkład ławek, ale to tylko taka sala. Tylko ta sala tak ma. Proszę, ja zazwyczaj siadałam tu. O tutaj. Ojej, o czekaj, to nasze plakaty są chyba.
Nasz był tak brzydki. O, patrz, jaki wspaniały. Tada. Dziwnie się będę czuła, jak będę siedziała w ławce, nie z moimi przyjaciółkami, tylko z jakimiś nowymi ludźmi. To jest takie przykre, patrz. Teraz nawet jestem sama.
Najbardziej stresująca jest chyba ta zmiana otoczenia, bo jednak nie znasz tych ludzi i dopiero ich poznasz. I może teraz do mnie to tak nie dociera, ale wiem, że we wrześniu pewnie będą mnie zjadały nerwy.
Uwaga, boyfriend reveal. Jest wyższy ode mnie. Uznajmy, że jego czapka cała to jest jego głowa. No uśmiechnij się! Jako Mariusz Butelka, uśmiechnij się! Widać, jak on na mnie leci. Hanna Kordaszewska. Dobra. A pod płodem kto? Ajaj. Tyle, że ty za to miałeś 0 punktów, a ja 4, frajer. No cóż, tutaj sala Trupowskiego. Stefan Starzyński, nasz patron. I Kruk. Ajaj. Dobra. Uwaga. Korytarz, który kiedyś był wypełniony całą pufami. A teraz zostało, co zostało. Bo dzieci nie potrafią dobrze traktować takich przedmiotów. Uwaga, wspaniała ściana. Absolwenci. I raczej niekorzystne zdjęcie Hani. Ajajaj, Hania. <laughs> Uwaga, oto toaleta, w której działo się i było najwięcej dram. I awaria. <laughs> Co ja robię? Nie wiem. To jest miejsce, które chyba najbardziej będę wspominać, bo jednak tutaj spędziłam moje pierwsze 4 lata życia w tej szkole. Czyli na placu zabaw dla dzieci. Najbardziej mi będzie brakować dziewczyn, które zostają do 7 klasy, kurde. O! A, kiedyś to robiłam takie jakieś, wiesz. Czekaj, może teraz mi się uda. O kurde! Ale się skurwi. To nie był dobry pomysł. Ręka mnie teraz boli. I tak skóry, tak sobie zjechałam, tak.
Już nie mam takiej wprawy. No cóż, życie. Myślałam, że walnę plecami. Kiedyś ona jeszcze wyżej się huśtała. Dopóki coś ósmoklasiści nie pohuśtali się, <laughs> tak jeszcze się wywalił cały bok. Uwaga, moja szatnia. A raczej mojej klasy i 8B. To w 8C. I tu inne, uwaga, kolorowe ten. Przejście. Już mi się nie chce. Pamiętam, że kiedyś tu miałam. To było chyba fajniej wtedy nawet. Ale mnie ręka boli. No. A jaki syf, a my mamy jeden wielki porządek. Ajajaj. Monitorki, na których lecą nasze zdjęcia różne. Niekorzystne. No i zrobiłam wam takie małe prowadzenie. Czy będę tęsknić za tą szkołą? Pewnie tak, ale teraz jeszcze tego tak nie odczuwam. Ale na pewno będzie mnie łapała nostalgia, kiedy będę przejeżdżała obok.
Dobra, a za czym nie będę tęsknić? Na pewno za tymi wszystkimi dramami, które tylko jakby mnie denerwowały i źle wpływały ogólnie na mnie, bo serio, jakby po co one były po pierwsze, po drugie jakby nie. Nie.
Amelko, w liceum są gorsze dramy, bo wszyscy zaczynają randkować i wchodzić w jakieś związki, więc <laughs> wtedy dopiero się dzieje.
Sorry, ale na pewno nie będę tęsknić za WF-em na pierwszej lekcji albo na jednej z pierwszych, bo jednak kto to wymyślił? Idziesz na WF, jesteś spocony, zmęczony i wszystko, a potem masz jeszcze, kurde, jakieś 6 lekcji, i na których śmierdzisz i jest ci duszno i ogólnie zmęczony jesteś. I nie.
To w liceum też się zdarza, nawet często.
W naszej szkole ogólnie jeszcze jest zakaz telefonów na ten rok, nie wiem czy wcześniejszy też, już nie pamiętam, ale wiem, że po prostu za każdym razem jak ktoś miał telefon, to jest o, telefon, uwaga do dziennika, już tutaj wpisuję imię, nazwisko, klasa.
No, to racja, w podstawówce to było przechlapane, że nie można było korzystać z telefonów na przerwach, ale w liceum tak naprawdę mają wywalone i można sobie normalnie korzystać, bo przecież większość liceum to i tak osoby pełnoletnie.
To zakończenie roku będzie dla mnie na 100%, bo zostałam wybrana do prowadzenia tej uroczystości i w sumie trochę się stresuję, bo boję się, że palnę jakąś głupotę albo coś źle przeczytam, na przykład czyjeś nazwisko, ale mam nadzieję, że będzie dobrze. Nawet jeśli coś nie wypali, to i tak jak to mój ostatni dzień w szkole, więc mam nadzieję, że nikt nie będzie pamiętał. Trzeba się przygotowywać. A oto ja powoli idąca na zakończenie. Dobra, a tak naprawdę wyglądało to tak.
Szybciej, dziewczyny, no szybciej, no! Idźcie, no, jeju! Mamo, otwieraj! Mamo, otwieraj szybko!
Już, już, już. Nie, nie wzięłam klucza. Muszę się wrócić.
Dobra, słuchajcie, jadę na próbę na 16:30, a już zakończenie roku mam na 17:00. Wcześniej, no bo mam próbę. I ogólnie może wcześniej się tak nie denerwowałam, ale teraz serio, jeszcze ta presja czasu, że nie zdążę, no przytłaczają mnie trochę i mam nadzieję, że nie powiem żadnej głupiej rzeczy. No i co? No i zobaczymy, jak to będzie.
Zdążyliśmy na próbę, kilka razy przeczytałam swoje kwestie i byłam gotowa. Punktualnie o 17:00 rozpoczęła się uroczystość zakończenia roku klas ósmych. Jak widzicie, na sali było sporo osób. Na szczęście udało mi się nie popełnić żadnego błędu, współprowadząc imprezę. Uff.
To był mój ostatni dzień z 9 lat chodzenia do tej szkoły. Dobrze, a więc proszę. Czerwony pasek jest. No i ogólnie jeszcze dostałam taką statuetkę z wyróżnieniem najlepsza z najlepszych za reprezentowanie szkoły, uczęszczanie na różne konkursy i tak dalej. Tylko 5 osób taką statuetkę dostało, więc może nie jestem taką słabą uczennicą. Więc no cóż, cieszę się, ale pomału zaczynam sobie przyswajać to, że już nie wrócę do tej szkoły. W sensie to jest strasznie smutne, ale no nie wiem, jeszcze tego w pełni nie przyswoiłam.
No cóż, Amelko, koniec podstawówki równa się koniec dzieciństwa. Niestety, bywa. I to jest strasznie przykre.